Cześć, z tej strony Kasia, a Wy znajdujecie się na kanale Ogrywamy, troszkę w innej scenerii dzisiaj i my od razu Was prosimy o to, żebyście dali nam znać pod tym odcinkiem, czy to jest zmiana na lepsze, czy zmiana na gorsze.
I Perkus. Ogrywamy! Dam.
W dzisiejszym odcinku mamy kupkę gier z naszej półki wstydu, żartuję, nie. Mamy dużą kupkę gier, którą chcielibyśmy Wam pokazać, bo ograliśmy je wszerz i wzdłuż. Co prawda materiał o nich mieliśmy już zmontowany, ale nie podobał nam się zbytnio, więc stwierdziliśmy, że nagramy to jeszcze raz.
Tak, gry będą od wydawnictwa FoxGames i będą to gry, jak to się mówi w informatykowemu, gwiazdka domino. Czyli gwiazdka to jest coś, co jest przed tym, a potem jest domino, czyli Dragomino, Kingdomino, Quendomino.
Jako że chcemy troszkę zmienić format naszych recenzji, ewentualnie opinii, czy nazwijcie to jak chcecie, chcielibyśmy zacząć robić już to od tego odcinka, także od tej pory nasze odcinki będą wyglądać w ten sposób i mamy nadzieję, że Wam się taka forma spodoba, bo chcemy w sumie to ujednolicić w całości.
Dobra, zacznijmy sobie od samego początku, czyli na początku był chaos, nie no, żartuję. Od początku, czyli na samym początku była gra Kingdomino.
Kingdomino to gra, którą poznaliśmy stosunkowo niedawno, bo chyba rok temu. Nie wprowadzała nas w żaden sposób do planszówek, po prostu byliśmy gdzieś kiedyś jakoś u naszej znajomej Oli, z tego miejsca pozdrawiamy, która stwierdziła, że a dobra, zagrajmy jak nie graliście, więc Kingdomino to jest taki wstępniak. Ogólnie w grze będziemy bazować na tym, że układamy sobie tereny. Te tereny będą różnorakiej maści, od pustyni przez las po inne tereny wodne. I każdy taki teren będzie punktował w zależności od tego, ile koron się na nim znajdzie. Im więcej koron, tym lepiej dla Was, bo będziemy to robić na zasadzie mnożenia, czyli mamy na przykład trzy sztuki terenu pomnożone przez trzy korony, co daje Wam łącznie dziewięć punktów.
Te tereny będą zróżnicowane, wszelakie połączenia między tymi terenami będziecie mogli znaleźć, ale w zależności od tego, jak ustawicie się na torze, takie będziecie kafelki dociągać. Jeżeli będziecie pierwsi, to w następnej turze możecie być ostatni i tak dalej, i tak dalej.
To, że będziecie pierwsi, to nie znaczy wcale, że będzie dla Was lepiej, bo czasami intratne kafle wychodzą później, a to będzie wszystko zależało od tego, z jakim numerem pojawią się te kafle.
Tak jest. To było Kingdomino. Myślę, że musimy wyjść troszeczkę wcześniej, czyli nie do czasów prehistorycznych, tylko do czasów, w których nasze dzieci poznają gry i zacznijmy w tym momencie mówić troszeczkę o grze Dragomino.
Aha, bo Dragomino to jest taka gra, od której najlepiej zacząć indoktrynację młodego planszówkoholika, <laughs> ponieważ po pierwsze jest dość intuicyjną i prostą grą, bo będzie w niej chodzić o to, że łączymy ze sobą podobne tereny, a jeżeli połączymy ze sobą podobne tereny, w nagrodę będziemy losować jajka i w zależności od tego, jaki teren połączymy,
Takie jajka będziemy mogli podciągnąć. Na przykład jeżeli będzie to jajko złote, będziemy wyciągać e, złote smoczki, ewentualnie smoczki, znaczy jajka, które są puste i za te puste nie dostajemy punktów, za normalne smoczki dostajemy jeden punkt, za różowego smoczka, który zostanie w naszych rękach do samego końca, też dostaniemy jeden punkt i wygrywa osoba.
Która ma najwięcej tych punktów, a różowy smoczek to jest tak zwana nagroda pocieszenia, jak ja to ujmuję, bo jeżeli trafimy na puste jajko, wtedy smoczek przechodzi w nasze ręce i to on nam daje pierwszeństwo w wyborze kafelku.
Tak, czasami warto mieć puste jajko, żeby potem mieć pełne jajko. Jakkolwiek źle to brzmi.
Dobrze, zanim przejdziemy do całej serii, to jeszcze warto wspomnieć o takim małym pudełeczku, a mianowicie Kingdomino Duel, to jest wykreślanka, w której będziemy właśnie też sobie budować królestwo swoje, tylko na nieco innych warunkach, bo tam będziemy do tego używać tarcz. Tarcze będziemy generować poprzez rzut kośćmi i tutaj będziemy wybierać je na zasadzie, że pierwszy gracz wybiera pierwszą kostkę, drugi gracz wybiera dwie kości, natomiast ten gracz, który za pierwszym razem wybierał jedną kostkę, będzie wybierał tą ostatnią kostkę. I te kostki ułożą nam się w takie domino i naszym zadaniem będzie dopasowanie go do naszej planszy, a plansza będzie wyglądać właśnie w ten sposób, że będziemy mieć taką karteczkę i na niej będziemy zaznaczać te tarczki.
I znowu wygrywa osoba, która ma największą ilość punktów i mamy też takie karty zaklęć magicznych. One też będą wpływały na to, kto będzie pierwszy, kto będzie wygrywał i tak dalej, i tak dalej.
Kto będzie mógł skorzystać ze specjalnej umiejętności?
No i musiała stracić, no.
I tutaj jeszcze ważna informacja, w miejsce koron wchodzą takie iksy i to one będą tymi mnożnikami, które będziemy używać do punktowania.
Tak, i one też sobie będziemy musieli narysować. W ogóle wszystko tutaj będziemy musieli sobie narysować. Rysować. Kto wie, ten wie. Dobra, mamy króla, mamy smoka, przydałaby się jakaś królowa i błazen jeszcze. Błazna sobie podarujemy, ale królowa. Czy mamy grę z królową?
Tak, mamy grę Queendomino. Queendomino to jest troszkę rozszerzenie wersji Kingdomino, ponieważ wchodzą nam różne warianty rozgrywki.
Tak, jest, jest baba, to będzie trudniej. Tak? <clears throat> Kto to powiedział?
Między innymi wchodzi nam wariant ze smokiem, z rycerzami i właśnie z tytułową królową. Smok będzie nam pozwalał na to, żeby na przykład podbierać innym graczom kafelki miasta, które będziemy mogli umieszczać na planszy.
W końcu negatywna interakcja bezpośrednia. W końcu.
Tak, dokładnie. W, w Queendomino spotkamy się z bezpośrednią negatywną interakcją. Oprócz tego, że będziemy mieć tą negatywną interakcję, to dodatkowo dochodzą nam nowe kafelki, na których będziemy mogli budować swoje miasto. W zależności od tego, jaki budynek dobierzemy, takie profity otrzymamy. I dodatkowo będziemy jeszcze mogli robić to, co wszyscy władcy robią najlepiej, czyli ściągać podatki za pomocą rycerzy.
O. Nie podpowiadaj głośno, dobra? Nie podpowiadaj, to, to jest głupi pomysł. Pandemia nam wystarczy. Wystarczy.
A dodatkowo, jeśli królowa zdecyduje się odwiedzić nasze miasto, a będzie się to działo wtedy, kiedy będziemy mieć największą liczbę wież we wszystkich królestwach, wtedy,
Wygodna baba, no. <clears throat> No.
wtedy dodatkowo będziemy otrzymywać koronę, która będzie nam przysługiwała podczas punktowania danych terenów. I dodatkowo, jeśli posiadacie w swojej kolekcji Kingdomino i Queendomino, to podobno możecie je razem połączyć i wtedy Dochodzą Wam nowe tryby rozgrywki, czyli podsumowując, co dodaje nam gra Kingdomino, dodaje nam przede wszystkim rycerzy, którzy będą ściągać podatki, dodaje nam nowe budynki, które będziemy mogli budować na specjalnych kaflach, a te budynki będą z kolei nam przynosiły konkretne profity.
Dodaje nam negatywną interakcję i możliwość połączenia z Kingdomino.
Ach, a gdzie królowa? <laughs>
Tam, gdzie jest najwięcej budynków. Jak zwykle, wygodna baba.
Nie budynków.
<clears throat> Wiesz, no. W najwyższej komnacie, w najwyższej wieży. Nie? To księżniczka. Dobra, nieważne. Mamy jeszcze jedno Kingdomino. Jest to Kingdomino Era Gigantów, które nam daje turbo dużo tej negatywnej interakcji.
Oprócz tego, że w Erze Gigantów dostajemy bardzo fajną wieżyczkę, w której możemy umieścić wszystkie kafle naszego domina, to dodatkowo do gry będą wchodzić kafelki z takimi stópkami, ewentualnie z tytułowymi gigantami. I jeżeli wylosujemy taki kafelek z tytułowym gigantem, to chcąc nie chcąc będziemy musieli umieścić takiego giganta w naszej posiadłości. Jeśli natomiast wylosujemy kafelek ze stópkami, wtedy takiego giganta będziemy mogli przenieść do posiadłości naszego kolegi.
Giganci zakrywają korony, więc ten mnożnik wam maleje, to znaczy, że macie mniej punktów na koniec, to znaczy, że są bardzo źli ci giganci, to nie są żadne kuzyny od ogrów. I dodatkowo mamy też możliwość zagrania w końcu w pięć osób, a nie cztery, no i to jest bardzo fajnie. Jeszcze jedna sprawa jest taka, że mamy dodatkowe zadania, za które oczywiście punktujemy, więc tych punktów jest więcej, ale tu są punkty, tu są punkty, tu tutaj zabiera y, gigant koronę, tu coś tam, naprawdę musimy wypośrodkować to wszystko, żeby zdobyć jak największą ilość punktów i to jest fajne.
I różne możliwości punktowania.
Gra się staje bardzo mózgożerna.
No, czy bardzo mózgożerna, to już jest kwestia sporna, ale na pewno mamy dużo więcej kombinowania niż w samej podstawce.
Tak. Czy to jest wszystko?
Nie. Na końcu zostawiliśmy wisienkę, bo to co creme de la creme, naszym zdaniem osobiście jest to najlepsza wersja Kingdomino, jaka do tej pory wyszła.
Creme de la creme. Dobra.
I jeżeli mielibyście w tym momencie kupować tylko jedno pudło, bo stać Was aktualnie budżetowo tylko na jedno pudło, to ja bym zdecydowanie poszła w Kingdomino Prehistoria, ponieważ tutaj mamy zarówno wariant podstawowy, jak i trzy dodatkowe warianty, dzięki którym będziecie mogli rozszerzyć swoją rozgrywkę i wznieść ją na troszkę inny poziom.
Kingdomino Prehistoria, bo o tym oczywiście jest mowa. Jest to tak naprawdę wyciągnięcie najlepszych aspektów, według mnie, z gier, które wcześniej Wam opisywaliśmy i wsadzenie jej do jednego pudełka.
Same zasady w Kingdomino Prehistoria nie ulegają zbyt wielkim zmianom, bo znowu mamy coś takiego, że stawiamy sobie naszego człowieka prehistorycznego na danym kaflu, który będziemy dokładać do naszej wioski. No człowieka prehistorycznego, bo jak zobaczycie teraz na przebitkach, on się różni nieco od tych wszystkich królów, które są w pozostałych wersjach.
Troszeczkę. Troszeczkę.
Dodatkowo w paczce znajdziecie mnóstwo drewnianych elementów, którymi będą surowce takie jak rybki, takie jak mamuty, tak.
Grzybki.
I jeszcze zostały nam te kamienie takie. Ocios... Nie pamiętam nigdy, jak one się nazywają.
Nie wiem.
Jeżeli wiecie, to napiszcie w komentarzu.
W każdym razie, tak jak wspomnieliśmy na początku, ta gra będzie przewidywała trzy różne tryby. Pierwszy tryb to są odkrycia i to jest najbardziej podstawowy, który jest zalecany podczas pierwszej rozgrywki. Tutaj mamy taki fajny element, troszkę push your luck, ponieważ na niektórych kaflach będą nadrukowane ognie. Ognie to jest synonim tak jakby koron z poprzednich części.
Mnożniki.
Tak, mnożniki, dokładnie tak jak Łukasz mówi. Jeżeli będziemy mieć taki ogień na swoim terytorium, no to wtedy będziemy zdobywać punkty za to terytorium. I dlaczego powiedziałam, że mamy taki element push your luck? Ponieważ w talii tych wszystkich kafelków będą się pojawiały wulkany. I te wulkany będą nam pozwalać umieścić jeden, dwa bądź trzy ogniki w określonym zasięgu i na określonych płytkach. Dzięki temu będziemy mogli troszkę podnieść wartość naszego terenu i, co za tym idzie, zapunktować lepiej za ten teren.
Niestety te wulkany są bardzo drogimi kartami i jeżeli ustawicie swojego człowieka, jak to powiedziałaś?
Człowieka prehistorycznego.
Człowieka prehistorycznego na takim kafelku, no to możecie mieć potem problem z wylosowaniem dobrego kafelka w następnej turze, ale to jest oczywiście strategia, jak to powiedział jeden sławny bard, trzeba ją znać. <clears throat>
Znaczy drogimi, niedrogimi. Są bardzo intratnymi kaflami, dzięki czemu warto jest czasami poświęcić kolejność w danej turze na to, żeby je zdobyć.
Tak, zgadzam się. I to jest najbardziej podstawowa wersja tego domino, jest to wariant odkrycia i potem przychodzi nam wariant totem. Totemy mówią nam o tym, że na tych kafelkach, które będziemy dociągać, będą pojawiać się też um, jakieś tam minerały, te zasoby.
Te zasoby, o których wspominaliśmy.
Tak, i potem będziemy te zasoby kolekcjonować i osoba, która będzie miała tych zasobów najwięcej, będzie miała też totem, który będzie warty x punktów. I jeżeli skończymy grę, do, doliczamy wartość tych punktów do tego, co mamy e, normalnie i wtedy znowu wygrywa osoba, która tych punktów ma najwięcej.
Ważną kwestią w przypadku tych totemów jest to, że one są przechodnie, czyli jeżeli ja aktualnie mam dziewięć mamutów, a Łukasz zdobędzie jedenastego, to wtedy on dostaje ten totem. Więc yy, tak jakby to, w jaki sposób będziecie nimi gospodarować, jest bardzo ważne. Ważny jest też ten aspekt, że jeżeli mielibyśmy wylosować wulkan i dołożymy go do takiej ułożonej już wioski, to wtedy, jeśli ten ogień miałby spaść na symbol zawierający nasz surowiec, no to wtedy ten surowiec przepada, bo wulkan go trawi i już jest po robocie.
Mhm. Tak. Musimy pamiętać jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy. Te ogniki, które będą z wulkanów, muszą być na osobnych kafelkach. Czyli jeżeli dołożymy sobie wulkan o wartości trzy, to ognik musi być na osobnym kaflu, więc możecie stracić przez to punkty, ale za to podnosicie mnożnik, więc znowu kłania się strategia.
Ja chyba wiem, o co Łukaszowi chodzi, że na jednym kafelku zawsze możecie dołożyć tylko jeden ognik o wartości od jeden do trzech. Nigdy tam więcej niż jeden żetonik nie może leżeć.
Tak, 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 tak.
To tak...
Tak, powi- powinnaś robić recenzję.
To tak prościej. Dobra, i żeby jeszcze troszkę to zagmatwać, to dochodzi nam wariant plemiona. Wtedy to jest wszystko, że tak powiem, wrzucone do jednego wora i my osobiście najbardziej lubimy grać właśnie w tym wariancie, bo oprócz tego, że będziemy tam zbierać surowce, które już w tym momencie nie będą nam służyć do tego, żeby zdobyć totem, a raczej do płatności poszczególnym y, profesjom, jeśli mogę to tak ująć, bo tutaj w wariancie plemiona pojawiają nam się żetony ludzi.
Mhm.
Ci ludzie będą się zajmowali rybołówstwem, będą się zajmowali polowaniem na mamuty i tak dalej, i tak dalej. Koszt zakupu takiej ludności będzie nas kosztować dwa różne zasoby albo cztery różne zasoby. Jeżeli będziemy płacić cztery różne zasoby, to wtedy mamy przywilej tego, że możemy sobie wziąć zakryty stos i przejrzeć wszystkie te profesje, które nam odpowiadają i umieścić tą najlepszą.
Jeżeli nie, to musicie się obejść tym, co jest wystawione obecnie przed Wami. Musicie pamiętać o tym jeszcze, że mamy tam wojowników, którzy też działają troszeczkę jak terytoria, też za nie będziecie dostawać punkty. No i...
Im więcej wojowników, tym większy mnożnik będziecie posiadać. No i ważna opcja jeszcze z tymi jaskiniowcami, jeśli mogę to tak ująć, jest taka, że nie możemy ich umieszczać na polu z ogniem, na polu z wulkanem bądź innym zasobem. I też ważnym jest to, żeby umieszczać go w taki sposób, żeby jak najlepiej za niego zapunktować.
Mhm.
Czyli jeżeli mamy panią, która punktuje za ryby, no to nie usuwamy ryby z jej obrębu, żeby zapłacić za jej zarekrutowanie.
Tak. No to już są oczywiście strategie, myślenie, kombinowanie i tak dalej, ale to już zostawiamy po waszej stronie. Dobra, okej, to zróbmy coś, czego nie robimy zazwyczaj, czyli taki ranking tych gier. Kingdomino, Prehistoria na samej górze. Co potem?
Tak. Później bym dała chyba Queendomino, ponieważ to jest tak jakby zaczątek tego, co będziemy mieć w prehistorii.
Mhm. Dobra, potem Era Gigantów. Myślę, że Dragomino nie będziemy liczyć do, tej, do tego zestawienia, nie? Bo to jest jednak specjalnie dla dzieciaczków, więc tego z tym nie kombinujmy. Czyli byłoby tak, Kingdomino Prehistoria, Queendomino, ja potem bym ustawił Kingdomino Era Gigantów, potem Kingdomino i Duel na samym końcu.
Na samym końcu. Też mi się tak wydaje. Chyba że bardzo lubicie wykreślanki, znaczy ta się bardzo sprawdzi na jakieś takie wyjazdy, bo jest bardzo kompaktowa. Tak jak widzicie, pudełko wygląda w ten sposób, czyli pierwsze mamy prehistorię, później Queendomino, później dodatek, a na samym końcu Kingdomino, bo to jest podstawa podstaw, także jeżeli już kupicie prehistorię czy tam Queendomino, to ta wersja niczym Was nie zaskoczy.
Okej, dziękujemy za obejrzenie tego odcinka. Mógł być on zrealizowany dzięki wydawnictwu FoxGames. Dostaliśmy gry do recenzji właśnie od Foxów i za to bardzo, bardzo dziękujemy. I co? Co teraz? Nie wiem.
Dziękujemy Wam również za to, że oglądacie nasz kanał, że subskrybujecie, że zostawiacie lajki, komentarze. Jeżeli mielibyście jakieś pytania co do tych gier, ewentualnie propozycje, co nagrać dla Was w przyszłości, to zachęcamy do tego, żebyście komentowali. Zachęcamy też do tego, żeby odwiedzać innych twórców, którzy aktualnie tworzą recenzje. A z naszej strony dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się ciepło.
I gracie w gry planszowe.
Cześć!
Cześć!